W mijającym tygodniu na terenie przedszkola numer cztery z oddziałami integracyjnymi miało miejsce ważne wydarzenie. Otóż placówka, do której uczęszczają również dzieci niepełnosprawne, będzie miała nowy integracyjny plac zabaw. To za sprawą promesy w kwocie pięciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych potwierdzającej uzyskanie przez gminę Wieluń dofinansowania ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych na zadanie budowy ogólnodostępnego, integracyjnego placu zabaw w ramach programu Dostępna Przestrzeń Publiczna. Z tej okazji do Wielunia przybyła minister rodziny i Polityki Społecznej Marlena Maląg, która ową promesę osobiście wręczyła dyrekcji przedszkola.
Do samej gminy Wieluń trafia ponad pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych na ten wymarzony plac zabaw, który powstanie tutaj, który będzie służył dzieciom, który będzie przede wszystkim integrował także środowisko. Ale także trafiają środki do powiatu wieluńskiego. To kwota ponad pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych na łamanie barier architektonicznych, tych niezbędnych, aby przede wszystkim była dostępność dla osób z niepełnosprawnościami, nie tylko ruchowymi. Chciałabym podziękować oczywiście panu posłowi za tą determinację, za to doprowadzenie tego tematu do końca. Jestem przekonana, że to jest właśnie skuteczność pana posła Pawła Rychlika, ale dziękuję także samorządowcom, państwu za to, że wdrażacie, chcecie wdrażać te programy i oczywiście dyrekcji przedszkola i rodzicom, bo państwo wiecie najlepiej, jakie są potrzeby, a uśmiech dziecka to radość dla każdego z nas. Dziękuję pięknie.
Program Dostępna Przestrzeń Publiczna, który został stworzony w Państwowym Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, tak de facto narodził się w tym miejscu, w tym przedszkolu. A tak naprawdę to w sercach i umysłach dwóch pań, pani Justyny Goszling oraz pani Graczyk oraz pani Kasi Kostrzewy.
Brawo!
To za sprawą ich wrażliwości społecznej, wrażliwości na potrzeby drugiego człowieka, w tym przypadku dziecka, które jest doświadczone przez los, przez los, a w tym przedszkolu mamy dwadzieścia dwa, dwudziestu dwóch takich dzieciaków z niepełnosprawnościami, dostrzegły ten brak uśmiechu na twarzy właśnie dzieciaków, które wychodziły tutaj na zewnątrz przedszkola i e, nie mogły bawić się tak samo jak zdrowe, pełnosprawne dzieci na placu zabaw, co właśnie ten smutek na twarzy budziło. I za sprawą właśnie tych pań powstał pomysł utworzenia tego placu zabaw, ale niestety spotkały się z ogromnym problemem, z ogromną barierą natury finansowej, ponieważ taki plac zabaw, stworzenie placu integracyjnego, budowa, zakup takiego placu to kilkaset tysięcy złotych i działania, które zostały podjęte, czyli zbiórka, zbiórka wśród mieszkańców, no z góry była skazana na Na to, że on może się po prostu nie udać, że to za duża, za duża kwota. Wtedy też panie pojawiły się w moim biurze poselskim, przedstawiły ten problem i powiem szczerze, jako mężczyzna, ojciec, ja nie byłem świadomy, że taki problem występuje, że dzieci z niepełnosprawnościami naprawdę nie mają nawet na placu zabaw tego równego dostępu do, do zabawy, do uśmiechu, jak właśnie dzieci pełnosprawne. E, I dalsze działania, właśnie spotkanie w Ministerstwie Rodziny u pani minister Marleny Maląg, późniejsze spotkania robocze spowodowały, że był to jeden z czynników, dzięki któremu powstał e, cało, cały program, e, program całościowy e, w skali kraju zbudowany z czterech modułów, program kompleksowy, e, który te bariery zarówno architektoniczne, jak i właśnie budowy placów zabaw pozwolił zrealizować. I w tym momencie pragnę bardzo serdecznie podziękować naprawdę tym kobietom, które tutaj obok mnie stoją. Bardzo serdecznie oczywiście dziękuję pani minister Marlenie Maląg właśnie za tą wrażliwość, za to, że po pierwszym spotkaniu ona już wtedy była przekonana o konieczności realizacji takiego programu.
Żebyście Państwo te inwestycje zrealizowali jak najwcześniej. Jest to wprawdzie inwestycja wieloletnia, ale rodzice, dzieciaczki, które oczekują, na pewno oczekują, że inwestycja jak najszybciej będzie zrealizowana. Wszystkiego dobrego.